Cześć, nazywam się Marcin Wencel z Premium Gastro kropka p l. W dzisiejszym odcinku chciałbym Wam pokazać gastronomiczną szafę chłodniczą Dora-Metal z serii Standard. Szafa chłodnicza w wersji Standard, jak sama nazwa wskazuje, jest najbardziej podstawowym modelem oferowanym przez markę Dora-Metal, a mimo wszystko jest bardzo solidnie wykonana i energooszczędna. Patrząc wstecz na odpowiednik tego modelu, widać, że Dora-Metal rozwija swoje produkty i idzie z duchem czasu, czego nie da się powiedzieć o każdym producencie. Producent wyposażył szafy chłodnicze w nowe dotykowe panele sterowania, dzięki którym znacznie łatwiej utrzymać czystość w porównaniu do zwykłych sterowników z przyciskami. Sterownik posiada funkcję Eco, która się włącza automatycznie, jak użytkownik nie otwiera drzwi. Agregat w formie monoblok jest stosowany w standardzie każdej szafy chłodniczej Dora-Metal, co moim zdaniem jest świetnym rozwiązaniem ze względu na oszczędność miejsca w komorze szafy. A jest to około dwudziestu centymetrów więcej przestrzeni chłodniczej niż w standardzie rynkowym. Dodatkowym aspektem jest serwis. Szafę chłodniczą z agregatem monoblok naprawia się w piętnaście minut i naprawy może dokonać każdy technik z uprawnieniami elektrycznymi. Jest to bardzo duża przewaga nad standardowym rozwiązaniem rynkowym, iż każdy z nas wie, jak ciężko jest wezwać chłodniarza w okresie letnim. Szafa chłodnicza posiada zamek w standardzie. Szafa chłodnicza posiada optyczny i akustyczny alarm otwartych drzwi. Jest to kolejna rzecz, która nie jest standardem rynkowym, a potrafi uratować zawartość komory. Producent przewidział zamianę kierunku otwierania się drzwi. Dzięki temu możemy samodzielnie przełożyć drzwi, aby otwierały się w wygodniejszą dla nas stronę. Wszystkie szafy chłodnicze Dora-Metal pracują na proekologicznym i zarazem wydajnym czynniku chłodniczym R dwieście dziewięćdziesiąt, który pozwala zredukować zużycie energii i poziom hałasu. Parametry techniczne szafy chłodniczej Dora-Metal Standard. Wymiary szafy to siedemset dwadzieścia na osiemset dwadzieścia jeden na dwa tysiące pięćdziesiąt. Grubość izolacji w szafie chłodniczej to sześćdziesiąt milimetrów, co również jest ponadstandardowym rozwiązaniem na rynku. Pojemność naszej szafy chłodniczej to sześćset dziesięć litrów netto. Szafa chłodnicza posiada piątą klasę klimatyczną, czyli najwyższą klasę zgodnie z rozporządzeniem Komisji Europejskiej. W połączeniu z klasą energetyczną C, która jest dobrym wynikiem jak na wyjściowy model, nasza szafa staje się bardzo ekonomicznym rozwiązaniem w swoim segmencie rynkowym. Producent standardowo wyposaża szafę w trzy pary prowadnic i trzy ruszty dwa na jeden G N z możliwością dokupienia dodatkowych prowadnic i rusztów. Szafę możemy doposażyć w drzwi z samodomykaczem, oświetlenie L E D i systemem monitoringu, dzięki któremu możemy zdalnie kontrolować działanie urządzenia. Szafy chłodnicze premium i standard produkowane przez Dora-Metal pracują w zakresie temperatur plus dwa do plus dziesięć stopni, przy temperaturze otoczenia do czterystu trzech stopni Celsjusza, czyli posiadają agregaty tropik. To byłoby na tyle. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam serdecznie.